Czemu los zowiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam, czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko dźwięk. Nasza miłość zaszkodzi, tylko to mnie, komu oczy łzawi wypije. Tylko to mnie, kogo nasza miłość zabije, tylko ciebie. Wiem, że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic.